Sigmowe, raczej...
Wolę nie arabskie.
To niech ci będzie już to. Czekaj. Czekaj, niech ci będzie to. Gramy w... W... W to.
O, ale nie mogę dać gotowości. O.
Ej! Ej! O! O nie! A czemu ty się nie odzywasz, Olsif?
A, był wyciszony.
Ej! W to każdy będzie... Michał to uwielbia.
Aram sam sam, aram sam sam.
Ruri, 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 ruri.
O guli, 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 guli? Boję się ciebie.
Ale nie, nie no.
A nie poczekaj, bo ty mówiłeś ruli, ruli, ja mi się z czymś innym to skojarzyło, nieważne.
A... Michał, ty to... Ty to... Ty to kochasz.
Ale ja już mam dość tych gier, bo cały czas Olaf chce w to grać.
To co ty chcesz grać?
Już lepsze boksy były.
A mi się boksy nie chce.
I gites.
Gramy w to.
W końcu chłop z gustem. No kurwa mać.
Każdy na każdego.
Ty, ty umiesz wybierać jakieś fajne gry? Bo chyba nie.
No to jest...
Pyk, box P V P the best.
O, to, to, to.
Eee.
No.
No, w dwójkę się zgadzamy, Patryk nie ma głosu.
Spierdzielaj.
<laughs>
Gramy w to, to jest najlepsza gra na świecie. O, o, Olaf to uwielbia. A nie zdążyłem wybrać.
Za późno.
Ha, ale mam.
He, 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 he.
A wiesz o co, jaka to jest gra?
Wolę nie wiedzieć.
To. Steal a Brainrot.
O, helna.
Bo Olaf...
A dziś grałem z Szymonem, bo dołączył do mnie, bo Karol i no kebab
Jakim Szymonem?
A już jest dwudziesta czterdzieści pięć.
Pionem, bo, bo nie miał kolegów do grania i, i ten dołączył do mnie i chciał ze mną grać, yy, bo, <laughs> bo nie, a zamknij się, ja powiem.
<laughs> Nie ma kolegów. Jeśli się zgodziłeś, to idziesz do domu.
Yy, ten no yy, i nie dołączył do mnie i graliśmy w battle'a, bo on ukradł jakiemuś typowi Brainrota i, <laughs> i on się obraził tam ten drugi.
Ała? Ała? Ała.
Ej.
Co mówiła? To jest nieuczciwe. Ja cię zobaczę na F jeden. Tak, jeden leży w Skibidi. A jestem napoconą szmatą. A jestem napoconą szmatą.
Dobre.
No.
Jestem taką napoconą szmatą.
Już nagrywa.
Wtedy pamiętaj.
A bo tu macy są, ja już tyle maców zużyłem się.
No sorry, Proszę.
No.
Michał to przegra.
Ok.
Chyba że da jakiegoś fajnego, tego fajnego.
Ale ty pierwszy zginąłeś, więc...
Zacisz się. Muszę zmienić ustawienia, bo mi się nie chce, bo nie mam co robić.
Nie, usunąłem pompę. Teraz wszystko albo nigdy. Nie! Ale miałam zawał.
Michał, Michał ma mniej H P od ciebie, tyle ci powiem. O dwa, yy, nieważne.
Ale bez podpowiadania. Proszę. Kurde.
Nie no, teraz to ma...
Nie!
Ale flik!
Się mało.
Taki trochę flik wyszedł.
Przez Patryka.
Ty, jak szybko.
Tak się to robi.
Ej.
Ty, kiełbasa.
<laughs>
Kiełbasa na cienkim, luźna guma.
Ej, dobra, dobra, nie, nie, nie. Jak już to w Patryka wjeżdżamy.
No co od razu na mnie? Co ja ci zrobiłem? Ja tamtego biję, ja ci pomagam, bo on jest bliżej ciebie i nie bijesz. No chłopie.
Ale nie wiem, ja poleciałem na Michała.
O kurde, cześć.
Ale Michał dostał. Rybka z akwarium, chodź tu.
No, no dwóch do jednego.
Ja go tylko strzeliłem za sto.
Ja jeśli...
O kurde.
Ale ci...
Ty mnie możesz skilofować.
Ja... Już nie, Patryk zjadł ryby. Ma dziewięćdziesiąt H P. <laughs> I pije małe potki.
Nie mam podpowiadania.
Ma dziewięćdziesiąt H P i dziewięćdziesiąt H P i dwadzieścia pięć. I ma... Nie wiem ile. Ma pięć H P.
Nie mam podpowiadania.
Ale co mu to daje?
Kto, pod... Kto podpowiada, ten jest, yy, wiecie, yy, taki brzydki.
Co mu to... A, a co mu to daje, że mu podpowiadam, ile masz H P?
A,
Właśnie.
No daję.
dużo.
To...
Ej, czemu ja jestem pomiędzy was?
Czy go skillofować, czy nie?
O hella. Mi się to nie podoba, chłopaki.
Ale dostał.
Dać.
Niba on.
Zapominasz chyba, kim jestem.
Kurde.
Jestem żołtem, który klaczował one v cztery w, w swoim prime.
E, Michał ma... Okej. Michał ma sto na sto H P, ma dwadzieścia dziewięć ammo do pompy, teraz dwadzieścia osiem.
Headshot.
Co ty powiedziałeś?
Headshot.
Ma dwadzieścia osiem ammo do pompy.
O co? No co we mnie?
No co, co się mi otwierasz, kurde?
Dawaj go!
Ty.
No matce przez was tracę!
Dobrze, dobrze.
<laughs> No i.
Nie, nie. No nie.
<laughs> Eee. Pierwsze Michała, potem mnie. Ej, mam six seven ammo do karabinu. I wlatuję na trzeciego.
Ale flik. Kurde, jeden leży.
Co ty powiedziałeś? Że klip?
Ale flik.
Aha, myślałem, że klip i się zastanawiam, jak to może być klip.
Jaki klip? O, to jest klip.
<laughs> Właśnie się dziwiłem.
Co teraz mu zrobiłem?
Właśnie się dziwiłem, jakiego ty klipa zrobiłeś, gdyby mnie strzeliłeś po prostu.
Ale dostałeś full pisa.
Ja, ja, ja.
I to jest, to jest.
Ja, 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 baka.
Oj, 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 oj.
Czekaj, no coś robię.
Ej!
<laughs>
Ekwipunek mi się włączył.
Ej, dostał.
Co mnie strzelasz?
Yy, Czelnie.
Pierd.
Tak.
No ty się na...
<laughs>
<laughs>
Naucz się grać, Ircia, no, naucz się grać, tylko nie spamić. A! Wkurzyłeś mnie.
No.
On ma sto dwadzieścia... Ech.
Nie umiesz liczyć, więc nie powiesz. <laughs>
On ma, Michał ma, Michał ma pięćdziesiąt na pięćdziesiąt H P, nie, pięćdziesiąt na sześćdziesiąt.
Ty liczyć nie umiesz, człowieku?
O, headshot.
No headshot.
Co ja robię?
No co robisz? Grasz.
Grasz na padzie. No. Nie, tylko
Ale I'm
Michał, żeby cię par...
nie on!
Michael Jackson.
<laughs>
Nie, nie, nie dość.
Hedzik!
Ale sto.
Hedzik, bo stałem i budowałem ściany, bo we mnie spamił.
Wleciało. Zaraz ty dostaniesz hejdzika.
Bambyk.
Pa.
No, chciałabyś.
A Patryk Miłana na, yy, na samochód?
A pała, pa. Przez to wypłacam.
No to chodźcie pochwalić.
Baba Bisita. Baba, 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 zasita. I gramy wszyscy na Simplu. Albo nie, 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 nie,
Nie.
No nie.
Michał. Michał, wyłącz tego Simpla.
A, ale nie no, Patryk tak powiedział, bo on już ma włączonego simpla. <laughs> Haha, śmieszny żart.
Nie. Pompa nie pompi.
No, no, no. Nie gram z tobą. Nie gram.
Ale co ja ci zrobiłem? Po prostu jestem dobry.
Zabijasz mnie.
Powiedziałem, że tu jest.
Daję czułość jak Seti. Będę Setim, będę wczuty w Seti.
Ej, ej, ty full pizza mi nie rób. Jak ktoś taki.
Nie! Jaki co?
Będę prawdziwym Setim.
Kurde, kurde, <laughs> zostaw mnie.
Nie! Jak on ci tak zleciał? Jak chyba kartonka.
Michał, on ma o dwa H P.
Ej, to nie moje.
Michał, on ma o dwa H P mniej od ciebie.
O, czyli... Yy... O kurde. Siema. Bo ty masz pompę, która bije dwieście.
Bardzo dużo.
Ale ci daję!
Michał!
Ale flik!
Michał, dawaj na niego, bo on ma pompę, która bije, bije dwieście, o
Ale flik!
Nie.
tak.
Z tobą nie.
Ej, bo mam ustawienia Setiego i się nie da
Dawne duo.
Ale ci pocisnął, biedny.
grać.
No, ty jesteś, Patryk, moim dawnym duo.
Ja?
No, dawnym. Dostał Patryk sześćdziesiąt sześć.
Liches.
Ale ja jestem twoim duo?
Nie jesteś, bo Olaf. Bo y, ma, powiedzieli, że masz innego duo, no to masz.
Ale to było smutne. To było niemiłe.
No mam.
No, więc dlatego, że ty masz inne duo, to ja też mam takie, które mnie nie wkurza.
A, bo wy macie inne dwa, no dobra.
A ja mam takie, które jest lepsze i...
No lepsze od ciebie.
No od ciebie też.
I cię tylko, y, jak gracie, to on tylko coś robi.
No nie. A skąd to wiesz?
No tak. <laughs>
No właśnie.
Bo każdy to po potwierdzi. Oj.
O, zezwól się. No tracę, że z tą pompę.
Co ty robisz, chłopie?
No,
Co mi w ściany idziesz? W złą stronę odwrócony jest.
no to gramy w dwa na dwa y, tego, co się jest w takich
Ej, dajcie przetestować już.
Nie no, po prostu na mnie dawaj to we dwóch, bo to jest tak to bez sensu.
budynkach. Ale
Ja gram na ustawieniach Setiego. No nie ma dwa na jednego.
Zobaczyłam się pouczuwać. Weźcie, zbijcie mi jego. Aż mi, aż się zleczyło.
O, ale to... Nie, on ma dwadzieścia H P. dziewiętnaście dokładniej.
Nie! Skoczył za czterdzieści cztery i jeszcze tam.
kurde, ja pompę chciałem brać!
O kurde.
Co?
Tak, ale ustawienia Setiego są setiowate.
Ja mam własne zrobione ustawienie.
No przestań!
osiemdziesiąt trzy.
O! Sorry, ale musiałem coś zrobić. Dobra, dobrze, dobrze, że mnie zabiłeś, bo muszę teraz coś zrobić. Tu, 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 tu.
No bo ty tu jesteś. Kurde. Nie no, ja w tej grze nie umiem nic trafić.
No właśnie dlatego w to nie chciałem grać, bo ja
Co jest? Jakie to takie
Nie no.
też nie umiem.
Ta pompa... No ja nic nie trafię. Trzyma...
Ale...
No chciałem w to jeden na jeden na jeden zagrać, to ty nie.
No ja nie chcę, ja chcę w to, y, co się jest w tych, co są to schody na przykład i te, te takie jest się ten i się ten, ten.
Ej, ustawienia Setiego są O P.
Co jest? Ale misuję.
No czułość Setiego, ale celowania to jeszcze nie znam.
Ale herbatę chyba raz w mówiła dzisiaj.
Ej, bo mi się, czekajcie! O dobra, bo mi się coś poszło.
Aha, bo na ciebie czekam, a ty mnie strzelasz.
Widać cię! No przestań, nie.
Ty bamboszu.
Michał stracił dużo maców, a ja ammo nie mam już.
Ale bambik.
Nie bój się, pomogę ci.
No i Sigma. A ja ci nie pomogę.
<laughs> No bo teraz.
Ej, chcesz się bić? O, no właśnie.
<laughs> Pomogę ci sobie.
O!
O kurde się ma.
Mam typa w boksie. Nie mam ammo do pompy. Nieźle.
O co dwóch na... O! Na jednego.
Nie.
O!
Ale klaczowałem.
Łysy Mbappe.
Nie.
Dobra, dobra, to masz dojazd.
Ty mi tańczysz, ale masz to.
Tańczyłem jakby co Patrykowi. <laughs>
Ehe.
O nie, mi też tańczyłeś. Bo po mnie jak mnie
Ale...
No.
zabiłeś.
Ale Patryka trafiłem heada.
A jesteś chuj.
O kurde. Siema.
Chciałabyś.
Ej, chłop, ja ci takiego full piece'a dałem, no kurwa mać.
O, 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 o. O, o.
Frajer.
Łysy Mbappe. Kolejny klacz.
Z ciebie jest.
Kolejny klacz.
Ej, na niego trzeba iść, bo on jakiś spocony dzisiaj o dziwo jest.
No bo grałem tego.
A, pocony.
Jak to się nazywa, wiecie. Ej, bo ja bud... <laughs> Budda.
Co? No, tylko że ten, ty mi wjechałeś, Piotr.
Zostaw mnie! On dostał sto dziesięć bigo.
Do klipa mi zepsułeś, klipa mi zepsułeś.
O P, ja mam tyle H P.
Ale jesteś kup za to. A jesteś za to kup.
Spocony Maciuś.
Siema! O kurde. Ha.
Michał dostał!
Ty też.
Michał jest... Ale ja mam...
Sram się. Nie.
O, o.
Bo mi klipa nie psuć.
<laughs> Ale Bambi.
A serio, ja mu zrobiłem takiego klipa, czego mi matka nie poznała, a ty mi to wszystko zniszczyłeś.
<laughs> Depresja.
Co masz? Ja pierdolę. Ja to próbuję edytować, ale ten.
<laughs> Ale K B D Sigma.
Kurde. Myślałam, że wszystko jest moje.
Boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
No ale zapomniałam tego klipa, co mi zepsułeś.
Creeper. <laughs> Ale śmieszny żart.
Nadal nie zapomniałam tego klipa. Chłopie, ja bym go zabił, gdybyś mi tego klipa nie zniszczył i bym nie dostał w tył głowy.
Dzięki, Patryk.
sto osiemdziesiąt coś.
<laughs> Patryk gra. Taki głos ma. <laughs> sto dziesięć. Oj. Do... Ej, do pieca. Ej, ej. Załamanie psychiczne.
Ale co ja tak szybko na P S edytuję? Ja edytuję jak P S-owiec.
Ale on też ma P S-a.
Znaczy, nie P S-owiec, <laughs> tylko ten chłop na pompie. Nie, nie myślałem, że kulturalny, że kulturalny.
Halo, wpuścicie mnie tu? No.
U kogo jest balon od dwóch stron?
Patryk do... <laughs> O kurde.
Ty złodzieju.
<laughs> Oj. Ej, co taka reakcja?
Dawaj go szkolna Sigma. Co?
Ej, on ci zepsuł klipa.
Dawaj go jak matkę z okna życia. On miał jeden H P.
Ej, laga mam.
Patryk mieszka w oknie.
Ej, czekajcie, nie bij mnie, Michał, bo mam, mam trzysta pingu, nie bij mnie.
<laughs> Ale bombik.
Masz siedemset pingu. Dobra, już.
Do czemu chodzisz?
Nie wiem.
O, bo ty ma... to twoja szczęka.
Bo teraz mi się ping... Bo teraz mi się ping uspokoił. To wszystko przez siedemset pingu.
No, do czemu chodziłeś? S?
Nie wiem.
Widzisz, jaki ja mam mózg? Przez to, że chodziłeś.
No właśnie tego nie masz, ale co mam poradzić?
Mam większy mózg od ciebie. Ale, ale ty go nie masz. Widzisz, jaki pocisk? <laughs> Bo ja zamieniam wolę.
A już się obudziłem, już się obudziłem.
dwuset.
Dawaj go, bo on, on ma mi- minus dwa, minus dwa I Q.
Kurde, no nie mogę zedytować. Co jest, kurde?
Что? No nie.
Włączam Simpla, bo mi się nudzi.
No nie.
A what the fuck, ale wy?
Michał, włączam Simpla, bo mi
O kurde. Ale
Ej, co ty biegniesz, kotku?
się nudzi.
ja, to jest moja taktyka, że zawsze tak robię.
Nie! Ty gejowo grasz. Ja pierdolę.
Michał, za to włączam Simpla, żeby się skupić.
Ja ci daję full box, a ty biegasz po, bo, po boksie, jak nie powiem co.
No ja tak robię, to jest moja taktyka.
Jak matka.
O, dzięki za powiedzenie taktyki.
<laughs> Ale ty nie umiesz taktyki.
Tak jak ja. Na Antoxa, bo on jest dziesięć razy lepszy ode mnie.
To ja?
Nie. Tak, Antox, taki mój znajomy.
Aha. <laughs> Już się cieszyłem.
Co ty, kim ty myślisz, że jesteś?
Jestem lepszy od Patryka.
Nie jesteś nim.
Co?
No.
Ale co? A bo tu jeszcze Patryk jest.
Oj, no kurde, jesteś tam bimowany od drugiej strony.
E. No przestań z drugiej bić. Nie!
Ale w końcu włączy- włączyłem Simpla, to muszę cię zabić. Kto przeżył?
Ej, bo ja już kończę, ja już kończę. Ej, bo coś zepsułem. Ja już kończę, elo.
A no to nara.
No.
Elo.
Kuku, kaka.
O, no. Co jest, kurde?
Bo ja gram na Simplu, bo chciałem Michała zabić w końcu. Aj.
Co? Nie, jak ty to...
<laughs> Bo gram na Simplu.
Jest niedozwolone. F B I na niego. Nie! Nie trafiłem pompy. Nie trafiłem. Nie, ja to już swoją ścianę zresetowałem.
Bo ja gram na Simplu, bo chcę Michała w końcu zabić. Se włącz też, zobaczymy, jak grasz.
O ty kurwa. Nie chuj.
A! No teraz sobie edytę.
Albo dobra, poczekaj, ja spróbuję simpla. Dobra. A jak ktoś napisze w komentarzach przez ciebie, to ja cię zamorduję.
No to powiedz, że tylko na żarty, bo nam się nudziło.
No, jak to się gra? Jak tym się gra? Co jest? Jak jest? Nie, ja to wyłączam. Ja edytować nie umiem, poczekaj.
Nie wiem, mi się nudzi, więc zagram chwilę w tym.
Jak ty na tym możesz grać?
Nie wiem.
Full piece. To w sumie taki pół full piece, bo już były tam. No to w sumie ci tylko ścianki dostałem.
Nie żal, żeby na Simplu przegrywać wstyd.
No to w sumie nie taki full piece.
A jak ty weszłeś mi przez ścianę?
Ja przez okienko. Nie, jak ja tego nie sflikowałem? Ej, żyjesz? A że tego flika nie trafiłem, to aż mi smutno. Wiecie, to jak dobrze w samolocie.
Ej, bo ja minę ta... Ja nie mogłem się ruszać ani nic.
To jest twoje? To że to jest moje.
Czemu ja na Simplu...
Szedłem po klipa.
Czemu ja na Simplu przegrywam?
Bo jestem gołcikiem. dwadzieścia pięć kili, a ty ile masz? Co wychodzisz?
Halo, no co?
Ile masz kili?
Pięć, ale to nie jest ma... to jest mało ważne.
dwadzieścia pięć.
Ej, ja na tym Simplu przegrywam.
No, otwórz. Nie, chciałem ci sflikować.
<laughs>
Ej, dobra, coś ci kliknąłem. Daj się uleczyć. Co ty sobie myślisz?
Ja od strefy dennę. Ja od strefy dennę.
Ej, no, krzyczałem psa.
Ja od strefy dennę. Ja od strefy dennę. Co mi te minisy dają, jak ja od strefy dennę?
<laughs> Ej, bo może przez to okienko wyskoczyć. Wiesz?
Ej, ej, no mój mózg nie mózguje.
Możesz wyskoczyć.
No w sumie.
What are you trying to doing with me?
Nie no.
Mam cię z łuka pieska. Nie, już cię nie mam. Nie, what the fuck? To jest za O P. Wyłączaj mi to.
Dobra, już go cię zabiję.
Nie zabijesz mnie. A że się skupić na edytowaniu.
<laughs> Czekaj ostatnią rundę. Muszę wygrać z tobą.
Poczekaj. Dobra, jestem ready.
Nie, przegram jednak. Ale ja muszę z tobą na jeszcze raz wygrać.
Wiedziałem.
Nie.
No kurde, nie chcę się edytować.
Nie no, ja muszę wygrać.
Nie wygrasz. Będę miał trzydzieści kili dzięki tobie. pięćdziesiąt cztery gita, macie rano strzała. Nie! Nie! Czemu mi się to nie stawia?
Nie no, ja na Simplu przegrywam. Ej, po tej rundzie kończę.
Będę miał trzydzieści kili. A ty pięć. <laughs>
No to ja mam G G.
No i gites, easy kill.
Dobra, nie. Ostatnia, ost...
Kurde.
Dobra, nie, jednak kończę, pa.
No to nara. Zatem kończymy odcinek, nara widzowie. A jednak nie.
Mogę? Halo?
Halo, halo.
Mogę?
Ale co?
Brać amunicję.
No. Aha. Jeden mniej niestety. Do klipowania. Antyks gra. Gdybyśmy odwrócili skrypt, ja bym był klipowany. Nie. To jest offline, dobra. To nie będę dzisiaj klipowany, no to nara.